Przepraszam bardzo za to, że no po prostu się wyłączył filmik w nagłym momencie i no przez to, że mi się wcisnęło, a nie mogłabym tego nagrać drugi raz, prawda? A więc tak, konik może sobie przeskakiwać, z płotków też można coś zrobić. Oczywiście tu jest jakiś taki jeden dodatkowy, więc pyk i pyk. Bo ja tylko tu po prostu tak to wsadziłam, bo i kolejne, jak już nasz konik wygra. Oj, ta podkowa się coś łatwo po prostu odłącza od reszty. I zauważyłam tu jedno, że tak mi się wydaje, że tą podkowę można połączyć razem z tutaj płotkiem. Tak jakby już to sprawdzam. No i faktycznie można tak zrobić. I fajne jest to w tych płotkach, że one się ruszają. Patrzcie, na przykład konik. Pozwolę na statywie może. Tak będzie dobrze widać. O nie, jednak nie. Nie wiem, nie widać prawie tego. Muszę się odsuwać, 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 odsuwać. I tego teraz trochę tak widać jakby. Jakby widać moim zdaniem? Raczej tak. A więc tak. Okej, może będzie trochę mniej widać, ale to bardzo przepraszam. To się kręci. Konik musi pierw to przeskoczyć, a potem jakoś to przeskoczyć. I to też taki może być sposób zabawy. I musi uważać, żeby go nie walnęło, bo jak walnie, to odpada z gry w ogóle, ogólnie. I jak już konik wygra, idzie tu na podium i za pierwsze miejsce dostaje rozetę. Oj, źle zakładam mu. Ok, i dostaje rozetę. I może pójść na podium. Już wam to pokazuję z bliska. Ok. I jest sobie na podium konik. Z tego podium może zejść, a zamknąć i wszystko włożyć. Na przykład tu można konika za to. I teraz to wszystko trzeba pościągać i powkładać tam jakoś to. Albo mi się wydaje, albo to też jest na płotki. Faktycznie, to też jest na płotki. Sobie zobaczcie, widzowie. Są takie dziurki i można z tego zrobić jakby taką mini jakby stajnię. Bo tutaj jest jakby na takie płotki też. I to jest fajne. Nawet nie wiedziałam. Zobaczę na... A, no tak. Zobaczę sobie na... Patrzcie, tutaj na tym jest tak jakby normalnie. I tu są te dwa normalne płotki. O, stąd oraz ten jeden dodatkowy, co był.
Nawet nie wiedziałam. Ale dobra. Patrzcie, można to tak powkładać. Na przykład jak będzie się zamykać, to żeby to jakoś wyglądało, że i żeby to nie powypadało. Jakoś takoś. I można w ogóle z tego zagrodę zrobić, bo można wszystko popołączyć, podłączyć. O nie, upada. To chwila, ja zrobię cięcie i to zrobię. Trochę jednak mi się pomyliło i tutaj nie można nic dać. I łatwo można teraz to zamknąć. I sama szkółka prezentuje się, jest po prostu no, przenośna, można sobie przenieść gdzieś. Łatwo. Tylko to jest trochę ciężkie, jak na takie, no, można ująć, że jest małe. Tutaj mamy, tutaj, że to jest, nie wiem, co to znaczy, ale jak wy wiecie, to napiszcie w komie, jeśli będą. Dalej, tutaj mam różne takie gwiazdki, trzy, mamy trzy główne bohaterki. Tu jest Chikalinda, pamiętam, a reszty nie pamiętam. Tutaj są drzwiczki, ale z drugiej strony jest jakby taka podkowa, taki balkonik, okienka i tutaj jest takie przejście i kolejne okna. A więc tak, to jest bardzo podręczne, bo mogę powiedzieć, że to jest strasznie chude, jak na takie coś. No właśnie, po dwóch stronach są takie dwa okna, a tutaj jest widać naszego konika. I ogólnie to fajnie to się prezentuje. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!